A więc udało ci się mnie odnaleźć. Bardzo długo czekałem na twoje przybycie.
Co się tu dzieje? Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą. Sekobów.
Czego szukasz na mojej
Wyspie Irdorath.
Musisz zabić Xardasa. Xardas jest słaby. Nie stanowi żadnego zagrożenia.
Dobra, znajdę tego Xardasa, a ty zaczekaj tutaj.
Czemu wkroczyłeś na mój teren?
Szukam informacji.
Ale ja nic o tobie nie wiem.
Byłem skazańcem w kolonii górniczej.
Ludzie gadają o tym i o tamtym.
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia.
To przecież nic nowego.
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu smok powiedział, że nekromanta Xardas zamierza podbić cały kraj.
To prawda, mistrzu.
Brzmi to dość niewiarygodnie.
Moim zdaniem to wszystko wyssane z palca opowieści starych bab.
<laughs> Masz rację.
Datek na świątynię Adanosa.
A ja pomogę ci w rozwiązaniu twojego problemu.
Ty pijawko, nie mam złota.
Wiem. Czuję to.
Biedaku.
Spokojnie, poradzę sobie. Piekielny gadzie.
Zobaczymy.
Kto tu rządzi?
Nie przeszkadzaj mi, jestem na służbie.
Powiedziałem, gdzie znajdę twego pana? No dalej, no dalej, no dalej, powiedz mi. Umiesz czytać bardzo dobrze.
Słuchajcie, słuchajcie, mieszkańcy Khorinis.
Do diabła, dłużej tego nie zniosę.
Od chwili obecnej Lord André przejmuje wyłączne dowództwo nad Khorinis.
Tylko tyle chciałem wiedzieć. Szukam niejakiego Xardasa.
Mogę ci powiedzieć tylko jedno. Ostatnio przewróciliśmy do góry nogami całą dzielnicę portową i znaleźliśmy paru podejrzanych osobników. Siedzą w więzieniu, ale uważaj. Kapiści?
Dobrze, dobrze.
Żeby nie było niedomówień. Ja jestem Grek, a to jest mój obóz. Za kratkami.
A, świetnie.
Jestem dzikiem, jestem dzikiem, jestem dzikiem. Na Zopysa i Ozyrysa, na
A gdzie jest ten drań Xardas?
Jest tam, gdzie ma swoje gniazdo.
Torben Stolarz
Pewnie z królową pełzaczy. Nie dam się robić w konia.
A ty dokąd?
Do domu oczywiście.
Jesteś skazańcem z kolonii górniczej.
Skąd ta pewność?
Siema.
Ty parszywy mały.
Jesteś ranny.
Nie, jestem ranny. Cholera, chyba jednak jestem... Xardas, skąd się tu wziąłeś? Smok ożywieniec kazał mi cię zabić, a ja zwykle wypełniam polecenia.
Ty tempaku! Nie pamiętasz? Nie zdołałem cię wydostać z ruin świątyni.
Smakowite zimne piwo.
Hej, śniący, może jeszcze jedno piwko?
Hej, zaczekaj! To moje ostatnie słowo. Wracaj czym prędzej do mnie.
Idę! A ty gdzie leziesz?
Nie śpieszyłeś się zbytnio.
No cóż, byłem zajęty roznoszeniem korona świrusa. A ty, co teraz poczniesz?
Moja wieża. Nie byłem na górze od wieków.
Zatem wynośmy się stąd czym prędzej.
Słusznie, słusznie.
Z radością wypłacę nagrodę za tego drania.
Dzięki ci za datek na świątynię Adanosa.
Tylko Innos wie, co jest dobre, a co złe.
Hej, muszę ci coś powiedzieć. Pokonałeś śniącego, ale powrócił. Wyczuwam jego obecność także tutaj.
W więzieniu nie można się odlać bez pozwolenia.
Chodź za mną.
Interesuje mnie jeszcze jedna rzecz. Jak trafiłeś do paki?
Nie męcz mnie, to nieważne.
Wolisz wieść żywot samotnika, czyż nie?
Jestem Karim. Takich jak ty zjadam na śniadanie. Ale ciebie załatwię z wyjątkową przyjemnością. Czekam na ciebie na arenie.
Musisz go pokonać. Tylko w ten sposób uda ci się wygnać.
Dobra, to mi nie pierwszyzna. Jakoś sobie poradzę.
Dobrze, bardzo dobrze.
Potrzebuję lepszego sprzętu.
Proszę bardzo.
Dzięki. No proszę, co my tu mamy? O, rany.
Ból to tylko kwestia siły woli.
Raczej siły. Mistrza miecza.
Nie stać cię na nic lepszego, chłopcze?
Cholera! Nie zadaję mu nawet najmniejszych obrażeń. Potrzebuję innej...
Słuchaj uważnie. Ta broń mogła się nam ogromnie przysłużyć. Laga, Sekoba. To wyjątkowa broń.
To właśnie nim święty zabił kamiennego strażnika.
Sekoba.
Nie ma żadnego tajnego składnika.
Dobra, wchodzę w to. Stłukę cię na kwaśne jabłko.
Nie wiesz, o czym mówisz.
Pocałuj mnie w but. Aha. Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to pokonać Karima.
<laughs> Pokazałeś mu, kto tu rządzi.
Pokonałeś Karima. Masz prawo domagać się spełnienia jednego swojego życzenia. Czego więc sobie życzysz, hmm?
Pomyślmy. Mam jedno życzenie. Chciałbym, żeby Watras na zawsze tańczył kaczuszki.
Jak sobie życzysz? Doskonale. Upiększy mi noce swym tańcem.
Jasne.
Xardasie, co się właściwie stało?
Zwycięstwo w bitwie o moją wieżę nie tylko uchroniło od zagłady cały Khorinis, lecz uwolniło ludzkość od złego czaru.
To ty? Jak? Jak się dostałeś do mojej głowy?
Dopiero zaczynam rozumieć. Nie jestem bardziej posłuszny Beliarowi niż ty Innosowi.
Chyba pójdę już dalej.
Jedno wszakże jest pewne. Jeszcze się spotkamy.
Ale Beliar nie znosił widoku światła i niszczył wszystko, co Innos stworzył.
Jestem dzikiem.
To tylko sny, szalone sny, są tutaj jak wszędzie. I tylko ja, i tylko ty, modlimy się o szczęście.